Opowiem o tym koszyczku. Tutaj jest użyty len z domieszką wiskozy. Podszewka jest bawełniana. Koronka bawełniana. Tak wygląda całość serwetki. Strojki są mocowane sznureczkiem, także można zawsze ich zdjąć, umieścić na inny koszyk, czy wykorzystać jakoś inaczej. Ten pokrowiec też można sobie zdjąć, no i na przykład wyprać, czy wymienić na inny koszyk. Jajko z tej kompozycji też można sobie zdjąć i zostawić tylko kompozycję z lawendą. Także można użyć taki koszyk sobie na letnią sesję zdjęciową, na przykład na polu lawendowym. Zapraszam do zakupu.